Ale raczej po Geonosis będę już mieć dostępną nową jednostkę, która będzie raczej już kluczowa, bo te aklamatory są jeszcze za czasu klonów.
Wyruszamy.
Jeszcze sobie Dartha Vadera wezmę. A tu już lecimy na następną planetę.
Lecimy.
O, nawet nie ma wojsk.
Rozproszyć się.
Zaraz, czy ja mam tu jednostki lądowe? Nie mam, dobra. Wszystko jest w jak najlepszym porządku. Możemy czmychać dalej.
Jak sobie życzysz.
Tutaj co mogę zrobić? Mogę na przykład dwie kopalnie sobie zrobić i atak. No i proszę, i to jest czasami dziwne. Po prostu bez walki podbiliśmy Endor, czyli tam, gdzie są uszatki i tam, gdzie wybudowano Gwiazdę Śmierci, drugą Gwiazdę Śmierci. E, dobra, co tu jest? Tu jest neutralny. Zobaczymy, co tam będzie.
Ruszajmy.
O! Bierzemy walkę. Nie ma co. Walka musi być. Oczywiście, zaczynamy. Ach, ach.
Zbliża się wróg.
O, zbliża się wróg. Gdzie? Już? Tak szybko?
Zrozumiałem. Namierzanie.
Tutaj też macie taką ciekawostkę.
Sensory pokazują, że planetę otaczają siły wroga.
Yy.
Zniszcz wszystkich wrogów Imperium.
Widzicie na przykład coś takiego, te, ten, te gazy takie. To jest yy, przez... Ach, źle tłumaczę. To jest po prostu coś takiego, że nie można y, używać w obszarze y, właśnie tych zdolności, czyli na przykład krążowniki nie mogą zmasowanej siły ognia użyć. Y, ale jakoś to będzie. Czasami jest więcej, czasami więcej tych smug. Też trzeba uważać na przykład na takie pasy asteroid, bo na przykład myśliwce jakoś przelecą, ale jeśli weźmiemy krążownik w ten rejon, będzie stopniowo dostawał obrażenia i niestety to może być na naszą niekorzyść. Dobra, trzeba to rozwalić, bo ten mnie denerwuje. Czasami nawet się nie opłaca używać w ogóle tego, tej zmasowanej siły ognia, ale używamy tylko tam, gdzie nie atakują krążowniki. Gdzie nie dostają krążowniki po dupsku. Nie no, trzeba rozwalić to. Nie ma jaj. Nie ma normalnie żartów z tym przeciwnikiem. Użyj to. Nie no, gdzie oni tam lecą? To rozwalcie już chociaż jego. Jak już tam się bierzecie do walki z nim. Wy musicie tutaj lecieć. Nie ma lipy. Dobra. Rozwaleni. Trafiony, zatopiony.
Oj, krążownik obrywa. Możemy użyć zmasowany atak. Maksymalna siła ognia. I teraz mam nadzieję, że za bardzo już nie będzie fałszować. W sensie, że za dużo jest tych dźwięków. Patrzcie, no po prostu ile tu bomb leci. Przyglądnijcie się, jak tu fajnie aklamatory walczą. Po prostu zajebioza. Jak pięknie można podziwiać arcydzieło dokonane przez tak zacnych twórców. No, pokażą mi tę animację taką, że yy, widok. O, bombowiec puścił pocisk. Będzie ten widok w końcu, czy nie? Bo jak nie, to sobie... Zależy mi właśnie na tym takim epickim widoku od spodu krążownika. Tylko że raczej żaden krążownik nie leci, więc ciężko by było. Dobra. Rozwaliło mi... Dobra, ty spieprzaj, żeby cię nie stracić. Jeszcze... Jeszcze żyje. Jaki jaja. No już wiecie, o co chodzi. Czemu przerwało nagle? Ojej, uciekaj. Trzeba jego rozwalić. A ci muszą w końcu to rozwalić, ileż można czekać. Proszę, jak szybko atakuje. Szybko, szybko, no rozwalże to. No, już mi chyba kogoś rozwaliło. Albo zaraz rozwali, proszę. I co on może zrobić? Patrzcie, ile ma życia. Aż cud, że jeszcze żyje. Kurde. No i przegram. Wiedziałem, że zginie. Przynajmniej jeden ocalony. Pyk. I pyk, szybko rozwalać ich. Bardzo dobrze, zmasowany ostrzał musi być obowiązkowo i szybko na tego następnego. Jeśli chce zostawić, trzeba tego rozwalić. Czy tam mi kogoś strzela? Na szczęście nie. I dobrze, i bardzo dobrze, rozwaliliśmy wszystkich, zostały tylko myśliwce. Uciekaj z tych asteroid.
No. Właściwie to ta jednostka jest bardzo dobra na niszczenie takich, o, jak zresztą widać. Jest dość bardzo szybka. No, zostały już ostatnie jednostki. No, rozwalcież go z łaski swojej. No, coś nie mogą sobie celnąć. Na szczęście krążownik przetrwał. Chyba tylko jednego straciłem. Góra dwa. Dwa straciłem i fregatę. A dokładniej krążownik Tartan. Musimy poczekać, aż coś wybudujemy, bo jeśli przejdę gdzieś, to ta planeta zniknie. Bo niestety nie mam nic, co mogłoby ją trzymać jako moją własność. Dobra, teraz możemy lecieć.
Wyznaczyć koordynaty.
Wyznaczyć koordynaty.
Inwazja rozpoczęta.
A, dobra. Nie chce mi się za bardzo robić walk lądowych. Co innego kosmiczne. Na pokaz wam dałem, ale tak to nie przepadam głównie za walką na lądzie. Dobra, tu sobie poczekam. Tu się robi. A, mogę walnąć. Potem najwyżej odsprzedam. Pyk, pyk, pyk. Jak tam krążowniki? Jest ich nawet sporo.
Zbliżają się rebelianci.
O! Gdzie? Gdzie się zbliżają?
Bitwa taktyczna.
A. Kurde, tylko że ja... No dobra, damy rozpocznij. Ale niestety oni zrobili raid na mnie. Rebelianci niestety mają taką zdolność, że mogą atakować małymi grupkami, omijając obronę w kosmosie. Niestety. Od razu lecimy. Tu idą tu i tu.
Mały oddział rebeliantów wylądował na powierzchni planety.
Ulepszymy sobie przy okazji.
Musisz ich jak najszybciej odszukać i wyeliminować.
Musimy się bronić. I teraz tu szybko lećcie. No jakoś się udało. Chociaż niewiele. Zajmie on? Czy nie? No niestety nie zajmie. Dobra, cofać się tu szybko. Będziemy się bronić wieżami. Szybko!
Budujemy przeciwko pojazdom. Dobrze, że chociaż taki mały rajd, bo czasami może być gorszy. I dobrze, że mam koszary, to mogę w razie czego jeszcze respawnować swoje jednostki. Już poczekaj sobie pojazd, pojeździe, już zaraz będzie po tobie. Właściwie to ta armia może nawet iść sobie, tylko czy może? Chyba nie da się przejść, chociaż pieron wie. Proszę, jak pięknie. Tam chyba piechota jest. A ten idzie tutaj. No i bardzo dobrze, rozwaliliśmy ich. No, w pewnym sensie rozwaliliśmy, już ich niewiele zostało. Jakieś tam klatki coś przycina. Nie wiem od czemu tak nagle. Czemu przycina? Eee, co on tu ma? Tu jest ten, to możemy... Kurde, czemu tak przycina? Chyba przez ten deszcz, bo nagle się pojawił. Nie, to będę musiał szybko to zakończyć. Ale przymula przez ten deszcz. Na pewno. Nie ma innej możliwości. Czemu ja nie mogę bombardować? To jest też troszeczkę głupiutkie. No, uda się? A, jakoś tak się udało mniej więcej. No, ścigacze, szybko. A ten jeszcze tu, o, super. I teraz jak na przykład stracił ścigacza, to mogę sobie iść tutaj i zająć ten teren. To jest naprawdę śmieszne, ale prawdziwe. Dobra, stójcie już tu. No i patrzcie, stracił ścigacza, może zajmować teren. No, strzelać ich. No co wy czekacie? Na przykład takie walki jak teraz, no to mogę wam pokazać. No teraz już w miarę przestało przymulać. Coś znowu zaczyna kropić. I znowu będzie przymulać. No. Szybko, dobra, udaje się. W miarę. Dobra, jeden został. Nie wiem, czy może przez tę wodę, bo dość mocne odbicie jest. Gdybym nie nagrywał, tylko grał sobie normalnie, to bym raczej nie było żadnego przymulenia. Ale musicie zrozumieć, że nagrywanie jeszcze bardziej obciąża procesor. Dobrze, bez żadnych strat. To już szybko budyneczek musi się robić.
Bitwa taktyczna.
Co?
Pff, dobra, rozpoczęcie. <laughs> Co oni się tak wzięli na mnie? Bez sensu, no naprawdę. Muszę bronić swoich granic. Dobra, widzicie teraz obronę kosmiczną i przy okazji widzicie pierwszy raz
Zgłaszam gotowość.
yy, na oczy bazę.
Tu krążownik.
Dobra, szybko trzeba lecieć.
Pozwoliłeś, aby nierozpoznane statki przekroczyły naszą linię obrony.
Coruscant ma bardzo dobrą obronę, bo można sobie tutaj walnąć wieżyczki.
Wyślij flotę na rozpoznanie.
Dobra, szybko, szybko, na działka!
Tu eskadra myśliwców Otwieram łączność radiową. Myśliwcy
Szybko, szybko. Mam nadzieję, że to przetrwam, bo może być niefajnie. Muszą oni szybko zrobić tę wieżyczkę. Stój, stój, stój tu, bo muszę zbudować. No. Dobra, budujemy te. I następne.
Przyjąłem. Otwieram
Właściwie jednostki mogę cały czas tracić, bo i tak się respawnują przez te stacje. Im wyższa, im wyższy level stacji, tym więcej jednostek fajniejszych zrobimy. Gdybyśmy mieli na przykład piąty level stacji największy, możemy nawet dwa aklamatory sobie przywołać, więc to jest... Co jest? Już mi rozwalili? Więc to jest naprawdę zajebiste. Ten to musi lecieć na to. Bombowiec. A ten nie wiem czemu z X-Fighterami walczy. Z X-Wingami, przepraszam. X-skrzydłowiec.
Odbieramy komunikat.
No, baza jakoś się broni. Jakoś się broni, miejmy nadzieję, że przetrwa. To musi rozwalić najpierw. Dobra, ten bierze za to, ten za to. A ci niech walczą. Nie, no jeszcze sobie wieżyczkę zrobił koło mnie. O, super, widzicie, rakiety sobie stacja bierze. Jeszcze bombowce lecą, które już zginęły. Ale zdążyły rozwalić fregatę, więc bardzo dobrze. No raczej przeciwnik nic mi nie zrobi. To są same X skrzydłowce. I nawet jeszcze te słabsze, które są Z dziewięćdziesiąt pięć, tak? Z dziewięćdziesiąt pięć to jest jeszcze starsza, o wiele starsza wersja X skrzydłowców. Ten gdzie może lecieć? No nie za bardzo, musimy poczekać, aż się to przeluźni nieco. O, jest super, mamy tego. Ale on już dostaje po dupsku. Więc używam szybko to... ale już zginie. Niestety. Gdyby mieli masówkę bombowców, to by było jeszcze bardziej przejebane. Ale raczej już nie będzie nic ciężkiego. Jedyne co to jeszcze mi ten może coś zagrozić, a ich skrzydłowce... Nic, po prostu nic. Ja na jego miejscu już bym się wycofał. Naprawdę, mówię poważnie. To już walka nie ma sensu, on nic już nie zrobi, nawet mogę przyspieszyć.
Bo to się nic tutaj za bardzo ciekawego nie będzie działo. O, nawet coś. Coś mi chapa, chapiecie bazę. Hmm, przeceniam chyba wasze. Ojejku. Muszę to rozwalić szybko. Te działa dają w dupę ostro. Dają w dupę ostro i później będzie niefajnie. Jeszcze jedno działo. Jejku, ale oni narobili. Jeszcze jedno, no nie. Te działa głównie dają po dupsku ostro. Ale tak, no to raczej już chyba nic nie powinno być. Widzę, że mnie atakują dość ostro. Olewam sprawę. Nie, no jeszcze tu budujecie, no pożal się Boże. Dobra, nie można pozwolić im na budowę czegoś takiego. Bo to jest naprawdę niebezpieczna sprawa. Jeszcze ważne, żeby mi hangaru nie niszczyli, bo to będzie już gorsza sprawa. No, szybko. Rozwalcież to. Te działa są najgorsze. No możliwe, że nawet przegram. <laughs> Niestety, zaraz zrobimy wtedy odbicie flotą. No. Dobra, i szybko w to. I od razu, pyk. I w tych. No, zostały już same... Same na ciężkich detalach wieże. Za dużo tych myśliwców, po prostu oni wygrywają tym, że sobie budują, niestety. Przeliczyłem się z jego siłami. Olałem sprawę, no cóż, poziom trudny. Dobra, no cóż, przegram. Nie mam już co za bardzo czekać. Chyba że... No cóż. Nie mogę sobie pozwolić na to, żeby budowali. Już tu następną budują. Stacja niech niszczy to szybciej. Hangar został. No to cóż, już przegram raczej. Hangar już dostaje po dupsku i przegrałem. Zostały tylko te jednostki. Przegrałem. Niestety. Mówi się trudno. Dobra, i teraz szybko lecimy tu. Szybko lecimy, bo tak nie będzie fajnie. Jak mi zdobędziecie Coruscant. Nie mogę sobie pozwolić na to. Trzeba teraz zdobyć te dwa, te dwie planety. Właściwie to te też trzeba. A dokładniej to wszystko wokół. Żeby mi Coruscant nie zdobyli. To jest jedna z tych planet, która może mieć aż osiem slotów. Ach, dobra. Odbijamy Coruscant. Poczekamy sobie. Dobra, nawet krążownikami nie muszę się ruszać. Wystarczy, że myśliwce same sobie poradzą.
Możemy tak dla hecy sobie pobudować co nieco. O, nawet widzę, że macie co nieco pobudowane. To lecimy tu. A ten niech sobie pofruwa i niech pobuduje te działka. O, widzę, że działko się wzięło za niego. A my bierzemy aklamatorami w to działo. Szybciej, szybciej! Bardzo dobrze. O, tu coś jeszcze buduje. Cwaniak jeden. Aklamatory naprzód, musicie tutaj lecieć. Nie można się opierdzielać. No to działko stoi i nic nie robi. Nic, kompletnie nic. O, coś zaczęło strzelać, bo tu coś myśliwce zaczęły latać. O, jeszcze rakietowe działko. Teraz powinno być po nim. Strasznie dużo jest tych myśliwców. Ale jakoś aklamatory sobie radzą. Dobra, oj, stój, stój, stój. Może tutaj działko zrobię. Żeby nie było. Jeszcze jeden aklamator jest, ale heca. No jeszcze nie wybudowaliście tego, nie zniszczyliście tego. Wyrzutnia rakiet zniszczona. Stójże tu. Stój tu. Rozwalże to. Ty się bierz tutaj, za nich. Co to ma znaczyć? Czemu wy się tak opierdzielacie? Pyk, pyk. Tu leć, a ty tu leć. Skup ostrzał. Użyj zmasowanej siły ognia. Dobra, już obrywają coraz mniej tych jednostek. Oj, coś mi atakują aklamatora. Rusz się, aklamatorze. Trzeba chyba więcej tych zrobić tartanów. Żeby w razie czego obrona była na te myśliwce. Co tak spamują. No niestety aklamatory już więcej nie zrobią myśliwców. Nie będą cały czas tworzyć, mimo że jakiś tam hangar mają. Co oni mogą mieć? Yy, na pokładzie przynosi trzy eskadry myśliwców typu T I i jedną eskadrę bombowców, więc to nie jest za dużo. Gdybym miał wyższy level następnego okrętu, byłoby już o wiele więcej ich, ale niestety, no cóż. Oj, rozwalili mi. Czas zrobić następne myśliwce.
Ty lecisz tutaj. Musisz to. No czemu? Odlecisz mi stąd, ja chcę sobie działko zrobić. No, no, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Teraz lecisz tutaj. Przy okazji będzie już obrona gotowa na Coruscant. Teraz już działka sobie powinny poradzić. No, budują się działa. Bardzo dobrze, to mi się podoba. I następny, następny teren trzeba zająć. Trzeba budować te działa, bo to jest po prostu szok. Szok, co tu się dzieje. Zmasowany atak. Masowana siła ognia. Dobra, już mamy działka. Jedno, drugie, trzecie już się prawie zbudowało. I już następne robimy. Już przeciwnik nie ma za bardzo... Kurde, nie zdążyłem wybudować. Nie, jest, buduje się, dobra. Już się bałem, że się nie wybuduje. No, możecie podziwiać przy okazji Tartana na przykład. Jak się myśliwce typu T I walczą. Jak fajnie wygląda tło, na przykład asteroidy. Jak wygląda fajnie przestrzeń kosmiczna, podziwiać gwiazdy. Bardzo piękne. Jakieś mgławice. O, jakaś tam rakieta przefrunęła. Dobra, Tartan leci jeszcze tu, żeby zdążyć wybudować coś takiego. O, nawet ten zdążył. No i bardzo dobrze. Nie wiem, czy to się wybuduje do końca. Zobaczymy, czy zdąży. I czy będzie w następnej walce. Dobra. Żeby się nie opierdzielać, lecimy szybko tutaj.